Drugi temat, o którym chciałyśmy z Panią porozmawiać, to strata i żałoba.
Mhm.
E, I tutaj e, nasze pytanie, e, czy każdy sposób żałoby jest dobry?
Mhm. Okej. Ha, teraz często spotykamy się z tym tematem, myślę, częściej niż kiedyś z powodu pandemii. Mm, można powiedzieć, że żałobę przeżywamy na różne sposoby i każda żałoba jest indywidualna. Są takie ogólne wytyczne w psychologii, tak? Różne teorie, które mówią o etapach żałoby. Te etapy nie zawsze są jeden po drugim, one się przeplatają, czy etap złości, czy etap y, smutku, czy etap poczucia winy, y, czy akceptacji tego, co się stało. Y, ale m- mówi się, że żałoba trwa około roku lub dłużej. Tylko tak naprawdę, wiecie, jakby nie chodzi o to, żeby coś sprawdzać, wydaje mi się, y, z teoriami dokładnie, ściśle. Y, można powiedzieć, że żałoba może być jakąś mm, taką przesadną reakcją, czy jakby traumatyczna żałoba, tak? Że, że jednak rzeczywiście mm, takie hasło gdzieś mi wpadło ostatnio właśnie, słyszałam, traumatyczna żałoba, że tak bardzo zaburza nasze życie, to co się z nami dzieje w żałobie, że nie jesteśmy w stanie wypełniać swoich ról życiowych, obowiązków, w ogóle żyć, tak? Że to widać, że ktoś naprawdę bardzo ciężko tą żałobę przechodzi. Nie wiem, czy traumatycznie, ale w takim znaczeniu, że, że wymaga wsparcia. I to też jest w porządku, tak? Że jeden może jakoś radzić sobie lepiej, funkcjonować, ale, a drugi bardzo ciężko to przechodzić i, i być może musi przeżyć różne emocje, być przy innych osobach, które go zrozumieją. No chyba takim problemem byłoby, gdyby ta żałoba trwała latami. Na przykład, że, że mija rok, drugi, trzeci, kolejny, a człowiek dalej żyje tą śmiercią, tą stratą, jakby ona dopiero co się wydarzyła. Jakby jego życie zatrzymało się i było do śmierci danej osoby, a potem już jakby dalej nie było życia. Że to tak jakby blokuje dalszy rozwój.
Często chyba tak jest z rodzicami, jak na przykład umrze dziecko im, ale właśnie nie takie powiedzmy malutkie strasznie, chociaż to też zależy indywidualnie, ale często jest tak, czy to w filmach, czy też na żywo widać, że jak umrze takie dziecko właśnie nastolatek albo takie małe, że naprawdę potem rodzice tak naprawdę całe swoje życie trochę tak dopasowują do tej śmierci i to tak zawsze jest połączone chyba, co by się nie działo.
Mhm. Mhm.
No bo...
Że można tak utknąć na tym etapie, tak? I żyć tylko tą przeszłością i tą stratą, a można y, na przykład To jest bardzo trudne, ale bardzo ważne jednocześnie, przewartościować to, to doświadczenie, czyli w czymś trudnym, traumatycznym zobaczyć też jakąś szansę.
Mhm.
Czyli że mimo ogromnej straty, ogromnego cierpienia, że kogoś straciliśmy, możemy wyjść z tego procesu żałoby silniejsi i na przykład zmotywowani do jakiegoś działania, że na przykład właśnie dla tej osoby, którą straciłam, zrobię coś tam. W związku z pamięcią o tej osobie będę na przykład działać prospołecznie albo będę robić coś, czego ta osoba byłaby dumna i też by to robiła. Na przykład, że może mnie to pozytywnie, oczywiście nie, że teraz będę wszystko robić jakby z myślą o tej osobie, nie, mieć swoje też życie, ale że jakiś element mnie mógłby jakby w, w jakiś sposób pamiętać właśnie o tej osobie. Znam przypadki też takich osób, kiedy traciły bardzo bliskich, na przykład, nie wiem, czy rodziców, czy współmałżonków, gdzie y, taka strata była naprawdę y, wykorzystana, w ogóle nikt by nie pomyślał, że tak się stanie, bardzo produktywnie, że osoba, która straciła tą bliską osobę, zaczęła naprawdę bardzo się rozwijać i robić rzeczy, o których by nawet nie pomyślała, że jest, do których jest zdolna. Tak? I to nie są farmazony, co ja mówię, tylko naprawdę doświadczenia ludzi, że, że również może nas wzbogacić takie doświadczenie.
A jeszcze na przykład, bo Pani mówiła o tych etapach jakby żałoby i czy jest tak, że jak nie przechodzimy jakiegoś tam etapu z tych, które są, to czy to jest dobrze, czy na przykład jak ktoś przeżyje żałobę cały czas płacząc i się wypłacze, na przykład to będzie dobrze, albo ktoś na przykład no, znajdzie sobie jakiś sposób na odreagowanie tego i bez jakiegoś tam etapu, to czy to jest okej, czy to jest normalne?
Mhm. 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 Na przykład, jeżeli płaczemy, to możemy i przepłaczemy całą żałobę, możemy ją płacz, płakać, jakby przeżywać z różnych powodów. W tym płaczu może być i złość, i poczucie winy, i bezradność, i żal, i wściekłość, i strach. I ten płacz może wyrazić te wszystkie emocje. I mo- ktoś może mieć taki sposób i dla niego będzie najlepszy. Ktoś y, może rzadko wyrażać emocje w żałobie, bo takim jest człowiekiem, tak jest ukształtowany i na przykład będzie ją rozładowywał, rozładowywał te emocje na przykład fizycznie, w jakimś sporcie, bo nie rozmawia dużo z innymi ludźmi, na przykład nie jest, nie, nie pokazuje emocji i może w taki sposób sobie z tym poradzić, tak? Nie będzie to jakoś bardzo świadomie przeżyta żałoba, ale nie wszystkie żałoby muszą być bardzo świadomie przeżyte. Każdy człowiek jest inny, ma inne potrzeby. Jedni będą dużo rozmyślać, rozważać, yy, nie wiem, tak egzystencjalnie też do tego podchodzić, a inni bardziej zadaniowo. Tak, niektórzy na emocjach się skupiają, inni na zadaniach, na problemach i myślę, że nie ma, jed... wiecie, myślę, że to jest takie, uspokaja wielu ludzi, nie ma jednego sposobu na nic najlepszego. Naprawdę, gdyby tak było, to po prostu Książka napisana, wszyscy by mieli tą książkę, by z niej korzystali i życie byłoby proste. Każdy, chodzi o to, żeby znalazł swój własny sposób, czyli w tej żałobie jakoś się odnalazł, kierując się swoimi potrzebami. Jeżeli czuję, że, że chce mi się płakać, no to płakać. Jeżeli jestem wściekła i mam żal do tej osoby, która umarła i uważam, że na przykład była głupia, że zrobi, doprowadziła do tego, że w końcu nie żyje na przykład. Mogą to być pretensje do tej osoby. Warto nie robić z tego tabu, że jak jest zmarły, to tylko się dobrze o nim mówi. Nieprawda, tak? Można mieć wiele pretensji do takiej osoby i to też jest ważne, żeby tego nie blokować, czyli nie blokować żadnych emocji, które nam przychodzą. Jeżeli chce nam się śmiać i na przykład na pogrzebie albo na stypie chcemy śpiewać piosenki, które ta osoba lubiła, bo wiemy, tak sobie myślimy, że, że pewnie by ją to cieszyło, gdyby żyła, gdyby wiedziała, że tak, tak przeżywamy ten czas, no to warto to robić, żeby nie, jakby nie stawiać sobie jakichś norm odgórnych, że coś jest zakazane lub nie. Tak? I wtedy łatwiej, jeżeli do, przyzwolimy sobie na, na wszystkie emocje i myśli, które, czy, czy rytuały jakieś, czynności, potrzebujemy chodzić na ten cmentarz codziennie, to chodźmy, tak? Oczywiście, jeżeli to będzie trwało już długo i wszyscy będą mówić, jejku, czemu ciągle chodzisz na ten cmentarz, a nie chodzisz z nami na przykład, nie wiem, czy spotkać się, to widać, że to już może być coś nie tak, że ta osoba może się trochę zafiksowała i utknęła w tym procesie żałoby i nie, nie jest w stanie z tego wyjść, bo nawet nie widzi potrzeby, a wszyscy inni wokół widzą, że coś z tobą jest nie tak.
Ale czyli to jest też na przykład tak, że jakby, no bo pani mówi tutaj, że właśnie można mówić wszystko, co jakby się chce i tutaj jakby znowu do tych rodziców jest trochę tak, że taka różnica pokoleń, bo często od starszego pokolenia się słyszy, ta osoba umarła, o niej nie można powiedzieć nic złego, bo ona umarła, a czasami ta osoba wyrządziła naprawdę dużo złego innym. I to może pomóc chyba też w terapii takiej, jak ktoś powie, że no ta osoba umarła, ale zrobiła to, to i to i ja nie muszę na przykład jej wybaczyć czegoś tam.
A nawet no, a jeśli ktoś na przykład w żałobie po śmierci tej osoby mówi, dobrze, że ona umarła, wreszcie umarła, czekałam na to całe życie, aż umrze, bo miałam jej dość. Czyli to są bardzo y, takie społecznie nieakceptowalne <laughs> i ryzykowne określenia. Ale nie mówmy, y, mm, ale zobaczcie, jakby w procesie terapii też, czy pomocy w ogóle, czy zwykłego po prostu przechodzenia bez psychologa, nie?
Szczególnie w Polsce.
Takich procesów y, radzenia sobie w trudnych sytuacjach, warto pamiętać, że nie bez powodu tak czujemy. Przecież umierają nie tylko dobrzy ludzie, tak? Umierają też ludzie, którzy krzywdzą innych. I jakby nie wolno samemu sobie robić wody z mózgu. Jeśli czujemy i myślimy w taki, a nie inny sposób, to nie bez powodu. Inni, inni może nie mają odwagi do tego, żeby sobie powiedzieć różne rzeczy, tak? I przyznać, że wiadomo, nikomu nie życzymy źle, to nie o to chodzi, że, że tutaj gdzieś tam ja popieram jakieś negatywne myślenie o ludziach, nie wiem. Chodzi o taką, wiecie, Autentyczność, nie?
Tak, ale to też pomaga, no bo jakby, no właśnie jak ktoś zrobił komuś tyle złego w życiu i tak dalej, no to jak nagle umrze, to czemu ta osoba ma ukrywać i nagle jej na pogrzebie jakby być smutna, że ta osoba umarła, skoro w życiu...
Odczuła ulgę ogromną.
Tak.
Bo to są takie, wiecie, odgórne jakieś nakazy, zakazy, powinności, a zwykle nakazy i zakazy nie pomagają. One mogą jakby ułatwiać jakiś kierunek życia, że normy są dobre ogólnie, tak? Ale na pewno nie normy narzucone. Takie, które my przyjmujemy, uznajemy, że nam pomagają w życiu, tak? I powodują, że ani my nikogo nie krzywdzimy, ani nikt nas. Ale kiedy doświadczyliśmy od osoby na przykład przemocy i nie, nie wiedzieliśmy, jak sobie z tym poradzić, jakiejkolwiek formy przemocy, jeżeli ona umrze, tak? I my poczujemy ulgę, że wreszcie mam spokój, nie ma w tym nic złego, a niektórzy mogą pomyśleć, jestem nienormalna, jak mogę tak myśleć, jestem jakimś chorym człowiekiem, źle życzę innym. Nie, no nie, to jest autentyczna, normalna reakcja.
Pytanie kolejne, czy można przeżywać żałobę po zwierzętach?
Mhm. Pewnie, że można. No i czasami ludzie są bardziej związani ze zwierzętami niż z innymi ludźmi. Niektórzy mówią, że zwierzęta nie robią krzywdy, że na przykład psy czy koty, tak? No też inne oczywiście, ale można się związać i, i, i z innym zwierzęciem emocjonalnie, ale y, można, można. No dlatego też często, że zwierzęta nam nie robią żadnej krzywdy, są kochane, zawsze do naszej dyspozycji, tak, że takie, nie wiem, ja mówię akurat o psie, bo mam, mam psa, <laughs> ale no pewnie są i inne takie zwierzaki, które po prostu, no, no tylko można kochać. I jak się takie zwierzę straci, znam przypadek rodziny, gdzie mieli, właśnie nie pamiętam już teraz, czy oni mieli tydzień czy miesiąc tego psa, już nie pamiętam, ale krótko. I tak płakali po jego śmierci, ten pies przy szczepieniu zmarł. No akurat to nie jest antyszczepionką, tak się to zdarzyło, nie? I ja szczepię swojego psa i szczepienie jest okej, <laughs> ale e, tak się zdarzyło. I no płakali, jakby ktoś umarł z rodziny. No więc jakby pewnie, że jest. I ważne jest, żeby sobie dać czas na pogodzenie się z taką stratą, tak? Czyli po swojemu przeżyć tą żałobę. Czy na przykład chcę sobie oglądać zdjęcia, powiedzmy, z tym psem cały czas, tak? I ktoś mi powie, no przestań, już nie oglądaj, ale ja chcę jeszcze, tak? Jeszcze potrzebuję. Czy chcę sobie, nie wiem, przypominać różne, różne sytuacje z tym psem. Czy tak samo z, ze stratą y, człowieka też mogę mieć swój własny sposób na żałobę, niekonwencjonalny. Mogę, nie wiem, na grób zanieść jakąś rzecz, którą nie znicz, nie kwiaty, tylko coś, co mi się z tą osobą kojarzy na przykład, tak? Że mogę to zrobić naprawdę indywidualnie bardzo.
Bo jeszcze na przykład do tych zwierząt to jest coś takiego chyba, że jak umrze człowiek, no to wiadomo, wszyscy o tym piszą i tak dalej, ale jak umrze zwierzę i na przykład właśnie teraz nawet było, że jakiejś celebrytce zmarł pies i ona napisała o tym, że jakby ma żałobę i tak dalej, no bo była z nim związana od iluś tam lat i ludzie w komentarzach widziałam, wylała się taka burza nie tyle hejtu, co, Co takiego, no jeszcze może będzie po stłuczonym talerzu płakało i tak dalej, na zasadzie, że tak jakby traktować tak przedmiotowo, a to często dla ludzi właśnie jest nawet jedyny przyjaciel albo rodzina też. I
Mhm.
Tak, no właśnie e, też widziałam powiedzmy takie, e, nie tyle co może porównania, co właśnie takie antyporównania, że e, właśnie cmentarz e, jakby ludzki i cmentarz dla zwierząt.
Mhm.
I właśnie to też były, dużo hejtu było na właśnie te cmentarze dla zwierzaków, bo jakby to dla niektórych ludzi było totalnie bez sensu, jakby nie, nie widzieli w ogóle takiej potrzeby e, tego.
Mhm. No, ale też brak zrozumienia, że inni ludzie mogą mieć taką potrzebę. Nie wszyscy jesteśmy tacy sami.
Mhm.
Nie chodzi o to, żeby każdy czuł to samo, ale jeżeli inni to czują, to czemu tego nie uszanować? Czemu wszyscy mają myśleć tak jak ja? Tak? Czyli taka bardziej, większa otwartość, że pewnie są ludzie, którzy nie, nie zwiążą się z, ze swoim zwierzakiem i jak on umrze, to też mogą czuć ulgę, że już go mieli dość, nie, nie chci-, na przykład, nie wiem, z psem nie chciało im się chodzić, nie? Przecież różne mogą być reakcje. Niektórzy wcale nie są związani ze swoimi zwierzętami, one też są samotne w domach. Ale to, że ktoś może płakać, też jest okej. Ktoś, że nie, ktoś, że nie będzie płakał, się cieszy, na przykład pies jest agresywny i terroryzował całą rodzinę. Też znam takie przypadki, e, gdzie na przykład do lodówki nie można było podejść, bo ciągle warczał, bo uważał, że to jest jego teren i koniec. I po prostu jak w końcu zdechł, no to rodzina miała z głowy, tak? Nie wiedziała wcześniej, żeby pójść na przykład do behawiorysty, że psa, psa też się naprawdę wielu rzeczy da nauczyć i oduczyć, że można go ułożyć i, i dużo się da zrobić w ogóle z psami czy z innymi zwierzętami. E, no więc nie, nie skorzystali z takiej pomocy i w końcu on już był stary, ze starości umarł po prostu, chorował. Ale, yy, no ale też mieli ulgę. Już nie chcieli więcej psa. Już mieli dość psów po tym, po tym psie.
czyli, czyli tak jakby strata to strata i jakby niezależnie w sumie od tego, no, to jakby zawsze boli
Czy zwierzę, czy człowiek.
Hmm?
albo i zawsze jakby każdy ma prawo przeżywać to inaczej.
Ale też, żeby nie dziwić się, że ktoś nie, nie, nie przeżywa wielkiej żałoby, że jest jakiś nieczuły. Może, możecie sobie myśleć.
Bo to jest pewien objaw też.
Nie, ale też nie wszyscy muszą bardzo emocjonalnie to przechodzić. Ktoś bardziej mhm. w sobie to znosi na przykład. Albo rzeczywiście jest mniej wrażliwy. Tak, że, że jakby nie ma co oceniać. Żałoba, formy żałoby, przechodzenia są różne u różnych ludzi. Każdy to po swojemu przechodzi. Tak jak zakochanie też ró-, ludzie różnie przechodzą. Można powiedzieć, że są jakieś cechy wspólne, ale też są różne, tak? Są ludzie wylewni, ekspresyjni i są ludzie bardzo powściągliwi w reakcjach, więc jakby nie ma co porównać, że się powinno tak albo tak. Po prostu jest różnie.